Proszę Państwa, jutro w mediach gołdapskich ukaże się informacja na temat organizacji ruchu, konkretnie jeśli chodzi o parkingi przy cmentarzu. No, w związku z tym, że tam rozpoczęła się budowa, to już informacja dla Państwa, że w tym miejscu, gdzie w ubiegłym roku naprzeciw cmentarza był parking, tego parkingu no po prostu nie będzie. Tutaj z naczelnikiem prewencji policji umówiliśmy się, tak jak zresztą jak co roku, że ruchem na drodze głównej, czyli na obwodnicy i na głównych skrzyżowaniach kierować będzie policja. My natomiast zajmiemy się ruchem na tak zwanych parkingach. No nie są to typowe parkingi utwardzone i tak dalej, ale jeśli Państwo znają teren, to parkingi będą po dwóch stronach przed stacją kontroli pojazdów pana Zduniewicza, czyli teren po prawej stronie, tam gdzie prawdopodobnie ma być Biedronka, czyli tam gdzie parking zapasowy był w ubiegłym roku i przed stacją kontroli po lewej stronie, tutaj przed Gikorem powiedzmy, przed stacją kontroli, czyli prawa i lewa, jeżeli przejedziemy za obwodnicę prosto z ulicy Gąbińskiej, po prawej i po lewej stronie będą parkingi. Nie będą wpuszczane samochody, od razu o tym mówię i proszę o rozpropagowanie tego, nie będą wpuszczane samochody na wysokość cmentarza, ponieważ jest tam budowa i będzie po prostu no, bałagan.
Panie komendancie, ja mam pytanie. To znaczy, że ten parking przy cmentarzu, tym nowym tak zwanym, będzie stał pusty?
To znaczy, o którym mówimy, ten, gdzie w ubiegłym roku stały samochody?
No nie wiem. Tak. Nie, nie, ten...
Tam już, proszę pana, jest wszystko rozgrzebane, że tak powiem.
Nie, nie, proszę pana. Chodzi mi o parking przy cmentarzu, przy głównej drodze.
A, ten przy głównej bramie cmentarza, tu od strony ulicy Gąbińskiej.
Tak.
Proszę, to policja.
Pomocy zgłasza się pan komendant powiatowy policji Andrzej Żyliński.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Proste pytanie, prosta odpowiedź. Ten parking mieści się przy drodze, tak, krajowej. Tam mieści się pojazdów ile? 20? Jak co roku, od kiedy ja pracuję w GOŁDAP i służę, od 14 lat, tam wpuszcza się sukcesywnie. Wyjeżdżają samochody, wpuszczamy 3 samochody. Wyjeżdżają samochody, wpuszczamy. Na tej zasadzie.
Czyli rozumiem, że będzie można, jak będzie wolne miejsce, wjechać.
Jak będzie wolne miejsce, będzie można wjechać. Ale to policjanci będą pilnie ruchem regulować.
Dziękuję bardzo.
I dalej, kontynuując tą myśl, bo w dniu 1 listopada w tym roku, tak samo i 2 listopada i 31 października, problemem nie jest GOŁDAP. Problemem jest Grabowo. No, nawet się nie chcę dalej komentować. Ja byłem tam wczoraj osobiście, pojechał mój funkcjonariusz specjalista z zakresu ruchu drogowego. Nie wiem, co by tam wymyślili. Tam jest problem. Także GOŁDAP to, daj Panie Boże, będzie opanowany.